Cześć, w dzisiejszym odcinku znów będą jajka i znów będzie to odcinek dla leniwych. A zrobimy sobie z nich pyszną pastę jajeczną, ale w trochę inny sposób. Cześć, Darek, Studio Dobrego Smaku, a to są triki kuchenne. Oczywiście jedyny, niepowtarzalny. Dajcie znać w komentarzu, jaki jesteście team. Winiary czy kielecki. Tak, do zrobienia naszej pasty użyjemy niczego innego jak woreczka strunowego. Opcjonalnie łyżeczka musztardy. Ja zawsze dodaję jeszcze kawałek twardego sera. No i oczywiście sól i pieprz. Jeśli nie zjedliście całej, możecie śmiało przechować ją w woreczku, wrzucając go po prostu do lodówki. Jeśli wideo Ci się podobało, zostaw komentarz i zaobserwuj. Dzięki, cześć!